Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z SCP Containment Breach z oryginalnej gry z horrorku. Oczywiście na samym początku, jeśli podoba wam się ta seria, dajcie taktyczną łapę w górę, tak, nie taktycznego lajka, tak jak <laughs> zawsze mówiłem, taktyczną łapę w górę i zaczynamy. Ładujemy naszą seryjkę, ostatnio graliśmy 18:35 20, mamy dzisiaj 23. Load! Let's go baby! Woo! Ciekawe, jak nam pójdzie tym razem. Mam nadzieję, że nie nadziejemy się na 0,96, czyli SCP Kapłaczka, bo jest bardzo zły. Zobaczymy. Groładuj się, nie zacina się, nie rób mi tego. I jak też znajdziemy maszynę w kafeterii, chodzi tą maszynę do kawy, to będziemy próbowali wpisywać tam te niby cheaty i tak dalej, te komendy, które pozwolą nam przeżyć na przykład atak ewentualnych PPP. Ewentualny atak PP. Co się odpierdala? Okej, jest okej, jest okej. Coś pomyliłem. Pomyliłem przyciski. Nieważne, jest okej. Okej, let's go. Zaczynamy. Tradycyjnie. Nie wiem, dlaczego myślałem, że 1, 2, 3, 4 się bierze wszystkie rzeczy, ale okej, jest okejka. Zamknijmy to na wszelki wypadek. Gdyby ktoś tu chciał wejść, a my nie chcemy, żeby nikt tu wchodził. Siemano, Łazarza zamknęliśmy, także jest okejka. Mam wszystko. Nie, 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 nie wychodź, papaj. The keycard was inserted into the slot, but nothing happened. Okej, czy nic się nie dzieje? Mamy to w dupie wszystko. Patrzymy sobie teraz na spokojnie. Cały czas nasz navigator. O kurwa! What the fuck just happened? Where is mean guy? Czemu to się zamknęło? Czemu to wcześniej? O kurwa! No tak, ty już spadałeś kiedyś z nieba. Kojarzę cię, gościu. Ale tak, żebyś... O, w dupiu. Checkpoint lockdown. Czy jest wszystko zamknięte? Musimy jakoś... Musimy otworzyć... Cześć, misiu. Co to masz dla mnie, papito? Nic? Masz mnie w dupiu i teraz znikasz. Tak myślałem. Te twoje nikczemne sztuczki. Cały czas będziemy na nawigatorze teraz chodzić i nie pokazuje nam, moi drodzy, nie pokazuje nam aktualnie żadnego SCP-ka w pobliżu, więc możemy czuć się zajebiście bezpieczni. Bardzo mi się to podobało. To już jest zmieniony nawigator, <clears throat> który nie działa na baterię. Okej, to tylko fun, Bartek, nie przejmuj się. It's okej. 173 nas tu widzi, my tam nie chcemy iść. Nie chcemy iść, się cofamy, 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 cofamy. 173 to jest mrugacz i już nas widzi, jest, ma nas na celowniku, aż się boję, aż się boję, aż się boję, aż się boję, bo chyba go obudziliśmy. O, w dupę. Czy 173 to jest na pewno mrugacz? Nie, to nie jest mrugacz, to jest jeszcze inny. Czy to nie jest ten taki flexible? <clears throat> Jeśli to jest ten flexible, to on nic nam nie zrobi. Papo! Don papa! No, bubu! Fuck you!
Naprawdę, fuck you. Jesteś najgorszym SCP-kiem ever. Teraz jak będziemy mieli tylko szansę, to go zamykamy. Pierdziele, to wcześniej mi się to nie udało. Ale schrzaniłem max. I ja pierdykam wtedy. W ostatnim przejściu. Idziemy dalej, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, Bartuś. Stoż. Cały czas nas goni. Dawaj, otwieraj, proszę, proszę, szybciutko, szybciutko. Papaj nas goni, my nie chcemy, żeby nas papaj gonił. Otwórz, déjà vu, dziękuję ci. Anybody pomarańcze, wszyscy mają w dupie, okej. Już nie pamiętam, gdzie byłem, a gdzie nie byłem. Ha! A, to jest ta Tesla, która nie działa niby. To nas ostatnio papaj gonił. Dobra. I tu papaj wyszedł. Z tego pomieszczenia. Dobra, przestał nas gonić. Cześć, misiu. Znowu tego cholernika wyrzucisz? Czy też jest nadal? Check down, lockdown, blablabla, error. Więc to olewamy. Chciałbym minąć tego mrugacza z tej strony. Mam nadzieję, że mi się to uda. Musimy znaleźć teraz jakiś przełącznik, z tego co pamiętam. No odpocznij, odpocznij. Mrugnij sobie. Odpoczywaj na spokojnie. Halo, Kartus? Czemu mnie to zabiło? Byłem daleko. Nie powinno mnie to zabić. Jeszcze raz, jeszcze raz. Na spokojnie, Bartuś. Nic się dzieje, nothing happened. Możemy zostawić to otwarte w sumie w dupie. Jeszcze raz, bierzemy nawigator. Mam nadzieję, że papaj nas teraz nie zaatakuje w takim jakimś dziwnym miejscu. I tak, czy ja sprawdziłem te drzwi tutaj po prawej? Ja stamtąd nie wyszedłem przed sekundą? To są przecież te zamknięte, diabeł. Co ty kminisz w ogóle? Idźmy, musimy teraz sprawdzać każdy, konkretnie każdy pokój, żeby nie było żadnego przypału. Halo? Co tu jest? Czy to mogę wejść teraz? Keycard? Czwóreczka mi pozwoli. O, super, hello! To jest Mastercard. A, już myślałem, że Omni mnie to zaskoczy. No niestety. Bateryjki. Bateryjki nam na ten moment nie są potrzebne w ogóle. Ten clipboard by się nam przydał. Nie ma nic. Zawiodłem się troszeczkę. No szczerze się zawiodłem. Nic tu nie ma. Szkoda. Bardzo szkoda. W sumie większość rzeczy mamy. Łe, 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 łe. Idziemy tędy. Nawigator. Nawigator? Arigato. There we go. Tutaj może naprzeciwko. Tu może coś będziemy mogli. Tylko trzeba uważać na tę Teslę. Zapiszmy sobie przy tej Tesli, bo ona coś mi się wydaje, że mnie może uszkodzić. A to nie tutaj. Dobra. Ta Tesla jest dalej. Tu był misiu, do którego zajrzeliśmy wcześniej i zajrzymy sobie jeszcze raz. U, nie ma misia. Where is misiek? No nie, nie, nie. Tam już się pokazywał jakiś SCP, ja to pierdzielę. Aha, to chodziło o to, że się misiu pokazuje. No w sumie misiu też jest SCP-kiem. Nie przemyślałeś tego, diable. Tu jest ta cholerna Tesla. Zapisane. Szu! I porojebiona. 0,49. Jaki to jest SCP? To jest ten! 0,49 to jest doktor Plagi chyba. Ujojoj, to już się trzeba obawiać. Zapiszmy sobie, bo się boję. Jak mnie doktor Plagi dopadnie, to będzie przypał.
Hejka. O! Nie otworzyłem? Jak to? Przecież kliknąłem. Nie! Więc, że doktor Plagi też jeszcze papaj! O, don't papo. Fuck you. Spoko, jego teraz zgubimy. Tu są jakieś otwarte drzwi. Najpierw musimy zgubić papaja, bo jak nie zgubimy papaja, to dupa. Bo nas teraz będzie gonić cały czas. Nie, no proszę, nie chodź za mną. Ile można, stary? Tutaj mamy jeszcze wejście jakieś. Zaraz też będziemy musieli tu wejść. Ciekawe, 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 ciekawe. Nie ma żadnego SCP-ka, to była ściana. Dobra. Go, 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 go. Pięknie. Następna Tesla. Czy ona działa? Zdecydowanie działa. Dobra. Przestań, papaj, idź sobie stąd, naprawdę. O nie, 173 to jest mrugacz jeszcze. Fuck my life. Dobra, jest zejście. Proszę, papa, przestań. Mam nadzieję, że już tu nie dojdzie. Dobrze, poczekajmy na niego. Jak się okaże, że jednak będzie szedł. Jest w pobliżu cały czas, jeszcze się nie zanurzył, skurczybyk. Uciekliśmy na tyle daleko, że powinieneś sobie odpuścić. Odpuściłeś? Chyba odpuściłeś. Tak, odpuściłeś, dobra, na szczęście. Dobra, cofnijmy do tej Tesli. Zapiszmy sobie. O, save'ik taktyczny. Pięknie. Tutaj była dziura. Lajmy dziurę. I herę. Keycard. Mamy czwóreczkę, powinno działać elegancko. Oj, diabełku, o, el papito, let's go góra. Pięknie, mamy remoty. Tylko że jest niedobrze, słuchajcie. Tutaj się pokazuje doktor Plagi. Zapiszmy sobie, bo on będzie nas teraz gonił i to tak srogo będzie nas gonił, się obsram. Keycard. Light containment zone lockdown. Cicho, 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 cicho. Appears not to be working. O kurwa! Jest! Nie, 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 proszę. O kurwa. Zamknij. Zamknij, jak to nie działa? Szybko, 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 szybko. On mnie będzie tu gonił, on mnie będzie gonił. Dawaj, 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 dobra, navigator. Uciekamy w tą stronę. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Keycard, keycard, keycard. Nie boję się, dobra, ale schrzanię to zapiszę sobie. Okej, sejwuj. Czy on mnie goni cały czas? To jest pytanie. 049 jest w pobliżu. On będzie wiedział, że ja tu idę, cholera. Czekajcie. Czy to jest ten moment? Czy tu będzie ring? Jest! Powiedzcie, że to jest ring. To jest maska. Tego nie chcę, to mi grę skraszuje. Ostatnio próbowaliśmy i to kraszuje grę. Ta maska. Kurde, niedobrze, słuchajcie. Jest bardzo niedobrze.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co tu pisze? SCP-600. Small plastic. O kurwa! O! SCP is a small plastic can which at the time of writing contains 47 red pills. One pill, when taken orally, effectively cures. Oh, where is this can? Ej, nie ma go, on jest zabrany. O, w dupę. A tego SCP-ka jeszcze nie spotkałem. Co to jest? Aha, okej. Secure, Contain, Protect. Jak ty się nazywasz? Amy Sharon. Bardzo wysoka. Dobra, mam nadzieję, że cię tu nie będzie przed drzwiami, bo inaczej jestem w dupie. Dobra, jest okej, jest okej. Nie widział nas, nie widział nas. Czy dobrze idziemy? To jest pytanie. Jest okej. 106 się pokazuje tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Przebiegłem. Nawet przebiegłem bez tego. Bez maski. Ze skrzeniem. Nie, papaj, proszę, tylko się nie pokazuj. Dobra, mamy przynajmniej doktora Plagi za sobą. I on na pewno nie będzie teraz za nami biegł, więc możemy go olać najzwyczajniej w świecie. Oh, that's what I like. Sejwik, sejwik taktyczny. Dobrze idzie, dobrze idzie. To jest dla. Okej. Teraz powinniśmy móc się dostać do tego pokoju tutaj po prawej. Czy tutaj po prawej ja zaglądałem? To jest ta Tesla niedziałająca na 100%. Tutaj do prawą stronę nie zaglądałem. Czy zaglądałem? Safe. Wydaje mi się, że nie. O, hello. O nie, to jest to, co nas zabija. Wiecie co? Dla samego testu wejdę tam po prostu zobaczyć, jak to zabija, bo jestem zajebiście tego ciekawy. Patrzmy się na to. Okej. To coś robi? No hejka. O, nice pose, my friendo. Boję się teraz, obsrany jestem w ciul, bo nie mam pojęcia, jak to działa. Aż mi serce mi mam tutaj w gardle. Robię to dla was, guys. Okej, it's okay. What's happening? Spróbujmy wejść. O kurwa! O! Szatan? No diabeł. Patrzcie, rogi ma. On się rusza, czy mi się wydaje? What the fuck? To jest Shrek! <laughs> I.
Coś wyszło? Drzwi otwarte. Co się dzieje? Dobra, oglądajmy to tutaj. Nie depcij, nie, nie, zostaw, zostaw. To dziewczyna jest, nie wolno deptać dziewczyn. Pamiętaj, Kleszczu, oglądaliście tę bajkę? Ten, kto pisał, ten, kto oglądał bajkę Kleszcz kiedyś, to napiszcie w komentarzu, oglądałem Kleszcza. Ale jestem obsrany. Czy ja powinien... Dobra, wejdę tam. Pierdolę. Okej. Boys, easy on me. Please. Nie! <gasps> Coś mi zajebało. Halo. Co jest? Zapalcie światła. Halo. Czekaj, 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 czekaj. Nic nie ma. Jeszcze papaj. No to nieźle. No i dupa. Ale dobra, sprawdziliśmy. Uff, myślałem, że będzie troszeczkę gorsze. Szczęście nie ma takiej tragedii. Dobra, uciekam stąd. Pierdzielę, zamykam to. Never not for dog. Siedźcie tam. Pierdzielę takie opowiastki. Okej, możemy przejść tędy. Możemy przejść tędy. Czekajcie, czy ja tutaj sprawdzam? Jeszcze sprawdźmy na wszelki wypadek tutaj. Papaję najwyżej zgubimy. Uff, mam to w dupie. Ja chcę wszystkie SCP-ki sprawdzić. O, no tak, dobra, to się zamyka po prostu. Spokojnie, diabełku. Okej, it's okay. Easy, naprawdę. It's easy game. Nie masz się czego bać, to jest tylko głupia gra. Głupia gra dla głupków, takich jak ty. Okej. Dobra, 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 dobra. Wracamy. Tamten... O kurw! Mrugaczu, czy ci nie żal? Posuń dupę. Dobra, wczytajmy to. Wczytajmy to i się nie cofajmy. Potem uwalniamy mrugacza wtedy. Ja nie chcę uwalniać mrugacza, ja chcę, żeby on siedział w zamknięciu. Lećmy od razu straight to the door. Mhm. Teraz powinno działać. Uff, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Save. Nie mam się? Nie ma nic. Uhu, let's go, baby. 096. O nie. Zaczęło się. Mhm. Coś tu jest po drugiej stronie. Coś tam płacze. Nie, może będę musiał to wyłączyć. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczmy nawigator. 96 jest w pobliżu. O kurwa! Save. Cichutko. Tylko nie patrzę na ciebie, piękne. Nie patrzę na ciebie. Jeszcze jest tu... Nie wiem, co to za dźwięk był w ogóle. Uciekaj, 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 uciekaj. Co to jest?
Nie wiem, co to za kod jest. Może w tej książce będzie coś pisało. Zamknij, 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 zamknij. Dobrze, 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 jest okej. Scorch No. Czy jest tu jakiś kod? Halo, Facebook, skąd ty? Przepraszam, coś mi klika na Facebooku. Czekajcie. Wyłącz facefucka, diabełku, bo zapomniałeś. Brawo ty. Resume. I grajmy. To się nie doczytam. Can you listen? I was... Ciężko jest się doczytać, nie lubię takich rzeczy, których się nie mogę doczytać. Ale nie widzę tu żadnych numerków, tak to mógłbym sobie wpisać, jakoś znaleźć to. Może to jest jakiś, w ogóle jakiś SCP? Co to jest? To jest jakiś gate, cokolwiek? To jest chyba jakiś SCP zamknięty ogólnie. Dobra, zjedźmy na dół. Tym razem przejdźmy to tak, żeby każdego SCP-ka... Halo? Gro? Ciekawostka. Gra się zacięła, słuchajcie. Memory Access Violation. Wywaliło nam grę. Ciekawe. Nie powinno wywalić nam gry. Mówię, niektóre są SCP-ki zbugowane, więc wychodzi na to, że ten jest po prostu najzwyczajniej w świecie zbugowany. I znowu nie będzie działać. No nic, mówi się trudno. Mówi się trudno. Będziemy musieli po prostu olać. Dobrze, że nie zapisałem w windzie. Bo tak to byśmy sobie schrzanili save'a, a nie chcielibyśmy sobie schrzanić save'a. Spróbujmy jeszcze raz tam zjechać. Spróbujmy jeszcze raz zjechać, może teraz się nie zbuguje. Mam nadzieję, że się nie zatnie teraz. Napijmy się kawki. Właśnie mi podkładka spadła. O. Dobra, gdzie jestem, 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 gdzie jestem? Aha, dobra, już wiem, gdzie jestem. O Jezu! Poszło w tą stronę, dobra, to idziemy w tą. Prawo nic nie mieliśmy. Żeby nie spróbuję zamknąć, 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 zamknąć. Nie widział mnie, nie widział mnie. Safe, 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 safe. O, co to było? Co to było? Co to było, kurwa? Keycard. Pyka. Jest bell, jest bell. Ogólnie tak. Ten bell. Ciul wie, czy on jest pomocny, czy niepomocny. Ogólnie wychodzi na to, że tu, jak użyjemy tego dzwonu, będzie nam się pokazywał duch. I ten duch, moi drodzy, ten duch robi coś takiego, że czasami pokazuje nam dobrą drogę, czasami pokazuje nam złą, ale nic nam nie robi, więc możemy sobie spokojnie go użyć, tak mi się wydaje. Bo on jest niegroźny. Więc użyjmy sobie tego bella i go wyrzućmy najzwyczajniej w świecie. Teraz przyzwaliśmy ducha. Ale spoko. Ten duch nie jest groźny. Fajnie by, jakbyśmy mogli przejść. Diabeł. O, elegancko. Dobra, teraz zasejwujmy. Już użyliśmy ducha, więc możemy to olać. Ten duch, mówię, pokazuje nam drogę, przynajmniej stara się pokazać nam drogę.
0,96 jest tylko, dobra, on jest tam zamknięty, także raczej nic nam nie powinno grozić. Znowu jest winda, jest winda następna, lecimy windą. Go winda, go winda, zobaczmy, jak nawigator wygląda. Aha. Halo. Okej, to jest duszek, o kurwa. Jest jakiś SCP w pobliżu? Na razie nie ma. Czekajcie, założyłem sobie noktowizor. Jest tu naprawdę ciemno. Jest tylko 0,96. Uff, jest jakiś trup, ale dobra, nie pokazuje nam. Doktor Plagi, dobra, 0,49 stąd wychodził. 0,49 już mieliśmy. Więc tu powinno być dosyć bezpiecznie. Jaka to jest karta? Którego poziomu? Czwarta też, czwarta karta. Okej, spoko, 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 spoko. Zobaczmy sobie twoją notkę. Is a humanoid in appearance, standing at 1.9 feet tall, meter tall. No jest wciul wysoki, o to chodzi, że ma 1,9 metra, 95 kg waży, ale fundacja studiuje jego twarz i ciało bardziej konkretnie, ponieważ jest pokryte... Jest pokryta czymś przypominającym tradycyjny strój doktora Plagi. Takie coś istniało kiedyś, naprawdę. To byli doktorzy, którzy próbowali leczyć plagi i tak dalej. Jak graliście w Assassin's Creed na przykład, to w Assassin's Creedzie mogliście spotkać takich. Nie pamiętam, o kurwa, nie pamiętam której części, ale w Assassin's Creedzie taki doktor Plagi był. Jak chcecie sobie o tym więcej poczytać, to polecam. Fajna historia. Dobra, ale nie chcę o tobie czytać. No ogólnie zamysł jest taki, że ty powinieneś tą plagę leczyć, a ty ją powodujesz, przyjacielu, więc troszeczkę 2 na 10. Co to jest? Powiedz mi, co zrobiłem. O kurwa. Who you are? Boy. Kim ty kurwa jesteś? Nie strzelaj, nie strzelaj. O ja pierdolę, zombie wskrzesiłem. Kurwa mać. Wskrzesiłem zombie. Dobra, lecimy na górę, lecimy na górę, w dupie, w dupie, w dupie. Nie wypuśćmy ich. Ujojoj, co? Okej, zdążę, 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 proszę, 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 proszę. Dawaj, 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 elewator, elewator! Don't do this to me. Idą na mnie dwa zombiaki, kurwa. Dawaj, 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 open, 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 open. Proszę. Chyba się zblokowały gdzieś. Cicho, dawaj. O, idą, kurwa! Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę! A, nie, nie bijcie mnie. Chłopaki. Kurwa, nie mam apteczki.
Fuck, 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 fuck. Tu coś jest? Apteczka. Dobra, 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 dobra. Czy mogę to obkrążyć jakoś? Uciekaj, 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 uciekaj. Mamy apteczkę na wszelki. Krwawie mocno, krwawie. Fuck my life. Uff, dobra, spróbujmy. Apteczka, mamy dwie. Lecz się, lecz się, lecz się. Oni są wolni jak cholera. Nie mogę się wyjrzeć z boku, Bartek. To jest gra komputerowa, nie prawdziwe życie. Idą, idą. Są zajebiście powolni, ale idą. To jest następna winda, jest następna winda. Dawaj, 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 dawaj. I call the elevator. Niech cokolwiek przyjedzie. Come on, guys. Dajcie mi się stąd wydostać do cholery jasnej. Jak nie, to inaczej. Jak nie teraz dorwą, to ja już nie mam pojęcia, co zrobić, bo ja obok nich nie przebiegnę teraz. Dawaj, winda! Jedź! Idą, no chuj. Nie, nie przejdę obok tego. No, okej, przebiegłem jednak. Jesteście wolni jak ślimaki, na szczęście. Spokojnie, ja się zaraz wyleczę. Zastopowałem krwawienie. Więc nie ma takiej tragedii, ale jestem mocno obity. Dobrze znalazłem tu tą apteczkę. No nie chciałbym, kurde, save'a wczytywać, no. It's for pussies. I'm not the pussy, I'm the penis. Dawaj, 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 dawaj. Elewator, bądź już, proszę. Nie, dupa, cycki. Musimy wczytać grę. Elewator się jakby zaciął. Nie schodzimy na dół, tam jest tylko karta czwórka, więc nas to w tym momencie nie obchodzi, mamy to w dupie. No nic, trudno się mówi. Trudno się mówi, słuchajcie. O, czekajcie, to jest połom. Muszę położyć. Elegancko, nice. I następna winda. Too much wind. Dobra, zajrzyjmy do tej windy. Miejmy nadzieję, że to jest druga winda do doktora Plagi. Na 90%. Tak. Jedziemy na górę. Nie da się stąd wyjść. Ale głupota. Load game. Okazuje się, że nie da się stąd wyjść najprawdopodobniej. 96, dobra, 96 tu jest zamknięte, niech sobie będzie. Pff, on nas nie obchodzi akurat. Zapamiętać, zapamiętać, gdzie to jest. Bardzo ważny moment, słuchajcie. Bardzo ważny moment, bo to nam się później przyda. Znaczy, w sumie nie przyda nam się teraz tak, jak mogłoby nam się wydawać.
Bo to jest zamknięte. Ale nie chcemy zrobić tego zakończenia. 73? A ty jesteś 73, cześć. Show me the way. Show. I papaj. <laughs> Papito, dajże spokój. Kurwa, ja chcę cię zamknąć, stary. Nie chcę mieć z tobą nic do czynienia, gościu. Nie, tutaj nie chcę iść na razie. Kurwa, tam jest... Dobra, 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 zrobimy to tak. Otwórz. Otwórz. Jesteś kurwa za blisko. Wszedłem w niego dupą praktycznie. Papajątko, kurwa, odczep się, proszę cię. Papaj, don't do this to me. Please. Naprawdę, tak very, very. Przecież będę musiał spierdalać w drugą stronę, a nie chcę. Chyba już się odczepiłeś, przynajmniej mam taką nadzieję. Już długą drogę przebiegliśmy, stary. Nie chodź za nami. Jest tu dużo SCP-ków, a z drugiej strony jest mrugacz, a nie chcę się na niego natknąć. Patrzcie, dzisiaj jakby się zbliżał... On jest tu, kurwa, idzie do mnie. Idzie. Mhm. Fuck! Mrugacz mnie zabił. Not good! Load game. Gdzie jesteśmy? Dobra, jesteśmy tutaj. Okej, słuchajcie, dobra. W tym momencie w takim razie zakończymy sobie odcinek. Mamy dosyć bezpiecznego save'a. Jest spoko, jedyne co mnie irytuje to to, że nie będziemy mogli się za dobrze bronić przed doktorem Plagi, ponieważ nie mamy tego SCP-ka, którym jest ten pierścień, który broni nas przed diseasami, czyli chorobami, między innymi właśnie doktora Plagi, przed niektórymi SCP-kami nas chroni. I irytuje mnie to również, bo wtedy byśmy mieli Infinite Sprint. A teraz musimy się z tym pieprzyć, bo nie wiecie, nie wiem czy wiecie, znaczy wiecie, ci, którzy oglądali live'a, wiedzą, że jest taki bug, który powoduje Infinite Sprint, powoduje, pomaga nam. Wydaje mi się, że mogę tak to nazwać. Gdy założymy sobie maskę przeciwgazową, tą, która jest właśnie zrobiona przez tą maszynę i założymy sobie tego ringa, mam wtedy nieskończony sprint. Bo tak nam bardzo spada sprint, że mamy nieskończony. Taki bug. No ale dobra, słuchajcie, to by było na tyle, także trzymajcie się i do następnego odcinka z SCP Containment Breach. Pamiętajcie o taktycznej łapie w górę. Siemano!